Siemanko kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj od rana jestem na modlitwie i na początku dałem sobie taki czas pobycia z Bogiem w ciszy, wsłuchania się w tą przyrodę, aby usłyszeć Jego głos, aby pobyć z Nim po prostu. I takie pierwsze pół godzinki tej mojej modlitwy w ten sposób spędziłem. Niesamowity czas takiego wyciszenia, pobycia z Bogiem. Później zacząłem modlić się słowem i zrodziło się we mnie takie pytanie do Pana Boga, czy chciałbyś, Panie, abym czymś się podzielił z moimi braćmi, siostrami, z moją rodzinką internetową? Czy chciałbyś, abym coś powiedział, co jest dobre i potrzebne, może się komuś przydać? I momentalnie w moim sercu przyszło takie słowo. Drugi list Tymoteusza 1:7. Albowiem nie dał nam Bóg ducha lęku, lecz mocy miłości i trzeźwego myślenia. No i te słowo właśnie bardzo mocno do mnie przyszło. I w ogóle temat właśnie lęku z tym związany. Że w tym naszym życiu pojawia się dużo lęku, a Pan Bóg nie chce, abyśmy się lękali. Pan Jezus tego nie chce. I nie mówię o takim lęku, takich trosk doczesnych, które są wszechobecne w nas. Gdzieś tam martwimy się, troskamy się o coś. I jeżeli to nie zajmuje w dużej części naszej głowy, tylko są takim zabieganiem o dobro, nie? Wiadomo, trzeba się trochę postarać, coś w życiu zrobić. Mamy dużo różnych potrzeb, które musimy zaspokoić, nie? Dzieci, rodzina, praca. I jeżeli takie lęki, wiadomo, ja to nazywam takimi lękami, ale takie troski wypełniamy, gdzieś tam zabiegamy o to, nie zajmuje nam to, wiecie, nie paraliżuje to nas, nie zabiera nam szczęścia, radości, nadziei, to jest okej. Może na swoim przykładzie powiem, zobrazuję, o co mi chodzi. Ja na przykład przez ostatnie 2-3 miesiące poszukiwałem intensywnie opału na zimę. Ja mam piec na pelet. Jak wiecie, no, ten opał strasznie poszedł w górę, węgiel, brykiet, pelet strasznie poszedł w górę, więc no, zacząłem go poszukiwać, przeglądać różne ogłoszenia, sprawdzać te ceny, dzwonić po różnych firmach. Jak się okazało, no, bardzo ciężko go dostać, są duże kolejki po to, są bardzo duże ceny, więc wiadomo, chciałem to dostać w jak najniższej cenie. Więc no właśnie, taka troska, nie? Ale jakby nie zajmowało to mojej głowy tak mocno, żeby, wiecie, no zabierało mi to życie. Poszukałem sobie trochę, podzwoniłem, mówię, dobra, poczekam, jeszcze trochę czasu jest. Za jakiś czas znowu zacząłem szukać, gdzieś miałem to z tyłu głowy. Ale mówię, no nie zabierało mi to jakoś bardzo życia, więc nie mówię o takich troskach naszych codziennych, ale mówię o takim lęku, który rzeczywiście no, zabiera nam radość życia, zabiera nam szczęście, tą nadzieję w naszej codzienności. Po prostu nieustannie się czegoś obawiamy, nie? Czymś się przejmujemy, coś, co po prostu nas niszczy tak naprawdę. Ten taki lęk trwały w naszym umyśle, w naszych myślach.
O takim lęku mówię i Pan Bóg chce dzisiaj do ciebie, mój bracie i siostro, i również do mnie powiedzieć, żebyś się nie lękał. A jak to zrobić? Pan Bóg mówi, że On jest rozwiązaniem, że jeżeli do Niego przyjdziemy, to On nam da ducha mocy, miłości i trzeźwego myślenia. On zresztą, kochani, w swoim słowie, w Piśmie Świętym w wielu, bardzo wielu momentach Pan Bóg o tym mówi, że przyjdźcie do mnie wszyscy, ja wam dam siłę, ja jestem światłością, ja was pokrzepię. Kto przyjdzie do mnie, nie będzie więcej pragnął. Nie? Jest bardzo dużo tych takich słów, kiedy Pan Bóg stawia siebie w centrum, Pan Jezus, i mówi: do mnie przyjdźcie, we mnie szukajcie, a ja wam zaspokoję wszystko, nie? Szukajcie najpierw Królestwa Bożego. Wszystko będzie inne wam dane. Pan Jezus mówi to bardzo często, nie? Próbuje nas do siebie przekonać, żebyśmy spróbowali, że to jest w Nim, ale jak wiemy, łatwo się to mówi, ale trudniej to zrobić. No właśnie dlatego tak się zastanawiam, jak to zrobić. Co wam powiedzieć, jaką dać wam radę, żeby to się mogło stać, żeby rzeczywiście Pan Jezus realnie zabierał nam te lęki i dawał nam tą radość życia codziennego, w tych nawet trudach i zmaganiach, nie? Dawał nam tą nadzieję i szczęście. No o tym też Pan Bóg mówi jak. Szukajcie, a znajdziecie. Nie wiem, kochani, zadajcie sobie takie pytanie. Czy w swojej codzienności, w swoim życiu czytacie regularnie Słowo Boże? Czy chodzicie na Eucharystię? Kiedy ostatnio byliście na spowiedzi, u spowiedzi? Na przykład, kiedy ostatnio wzięliście udział w jakichś rekolekcjach? Kiedy ostatnio na przykład spędziliście czas właśnie na takiej modlitwie w ciszy? Albo kiedy spędziliście czas na modlitwie, dziękując Bogu za to, co mam, co wam dał. Kiedy ostatnio pomodliliście się na przykład rodzinnie, tak wspólnie, nie? Kiedy komuś pomogliście bezinteresownie. Kiedy w ciągu swojego dnia w myślach, nie wiem, złączyliście się z Panem Bogiem, pomyśleliście o Nim, że On jest tu i teraz obecny. Kiedy z Nim pogadaliście na przykład tak jak z przyjacielem, jak z żywą, prawdziwą osobą, która jest, i opowiedzieliście Mu o swoim życiu.
To są różne sposoby, nie? W jaki możemy Pana Boga poszukać. Tylko trzeba jeszcze Go poszukać tak całym swoim sercem. Pan Jezus mówi do nas, Pan Bóg mówi do nas też w Księdze Jeremiasza 29:13. Szukając mnie znajdziecie, gdy będziecie mnie szukać całym waszym sercem. Więc pomyślcie nad tym, czego z tych rzeczy, które wam mówiłem, może w jakiś inny sposób, czegoś innego dawno nie robiliście. I zaangażujcie w to całe wasze serducho. I zróbcie taki mały krok do Pana Boga. Dajcie Mu tą przestrzeń, ten swój czas, zaangażowanie serca, krótką chwilę, aby On mógł się do was przybliżyć. Przybliżcie się do mnie, a ja do was się przybliżę. A wtedy, kochani, Pan Bóg zacznie działać w naszym sercu. I tego wam z całego serca życzę, aby Pan Bóg zabierał ten lęk. Bo gdy jesteśmy z Nim, jesteśmy z Nim blisko, mimo tych różnych trosk, to wiemy, że On jest. I niczego się nie lękamy. To nie zabiera nam szczęścia, a wręcz przeciwnie, będąc z Nim w tym wszystkim, wiemy, że jesteśmy zbawieni. Że On jest z nami i nic nam tak naprawdę nie może się wydarzyć złego. Nawet jeżeli dzieje się niedobrze, to On ma nad tym władzę. I to jest niesamowite, kochani, poczucie. On może nam dać tą odwagę, tą wolność w sercu, tą miłość do siebie, do swoich bliskich, do ludzi. On wychodzi ponad to wszystko i daje nam tą niesamowitą moc, ten pokój w serduchu. Tam nie ma miejsca na lęk. Tylko w Chrystusie. Z Nim, w Nim i dla Niego. Tego wam, kochani, z całego serca życzę. Życzę sobie również. Zróbcie mały kroczek, dajcie Mu przestrzeń, a On przyjdzie. No, tak troszeczkę się uniosłem, podnieciłem tym, bo bardzo mocno to czuję w serduchu. I czuję taką właśnie radość i pokój przez to, że mogę z Nim być. Ostatnio mówiłem w filmie o tym, że z żoną sami zostajemy, dzieciaki wyjeżdżają. Krótko się podzielę. Prawie codziennie chodziliśmy na randki. Byliśmy w różnych miejscach. <laughs> W Gdańsku, na Długiej gdzieś tam połazić sobie. Tutaj nad jeziorkami jeździliśmy sobie w różne miejsca. Niesamowity czas spędzony z żoną. To tak na marginesie właśnie. I też zachęcam Was, kochani, do tego, jeżeli ktoś jest w jakimś związku, aby o tym pamiętać i dbać o to, aby znajdywać ten czas dla siebie nawzajem, aby budować tą więź i Dbać o tą miłość, aby ona cały czas w nas była i by była coraz bardziej pełna. A myślę, że jednym z elementem to jest właśnie ten czas spędzany wspólnie. Jednym z elementem budowania tej miłości. Dobra, tyle. Więcej Wam już tutaj nie truję. No, ale modlę się o to z całego serca. Za Was. Pamiętam codziennie o modlitwie za Was. I modlę się o to, aby jakikolwiek lęk, który macie w sercu, w waszym umyśle, aby Pan Bóg przychodził, Pan Jezus przychodził i go zabierał. W imię Jezusa Chrystusa, aby każdy lęk odszedł poprzez też przebywanie z Nim. Niech tak się stanie. W imię Chrystusa. Amen. Dobrej soboty Wam życzę, dobrej niedzieli, całego przyszłego tygodnia, kochani, z mocą Chrystusa w serduchu, jak mówił ten cytat z Pisma Świętego, i z trzeźwym myśleniem, bo Pan Bóg też przemienia myślenie. Jeżeli dajemy Mu tą przestrzeń do działania w nas, głównie przez Słowo, to te Słowo przemienia myślenie i wszelki lęk odchodzi. Bo Bóg jest Słowem. Jezus jest Słowem. Dobra, już kończę, już kończę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Bóg z Wami. Pa!